Pamiętam, jak wtedy złagodzono ograniczenia związane z COVID-em, pogoda była cudowna i słoneczna, a na stokach leżało jeszcze sporo aksamitnych wiosennych płatków śniegu. Więc zespół Snack Travel, a po rebrandingu Sneak Travel, zorganizował bardzo klimatyczny festiwal na zakończenie sezonu. Przyciągnęli sponsorów, zagospodarowali teren, zbudowali oddzielną fantrasę i bardzo fajną i kompetentną, zgodnie ze wszystkimi zasadami pracy zespołowej, skocznię, z której nawet ja, osoba daleko od freestylu, skakałem z ogromną przyjemnością i niewielkimi niedociągnięciami. W tym czasie były to zawody czołowych krajowych snowboardzistów i narciarzy. Byli to juniorzy, ale wszystko jak dla dorosłych. Jury, publiczność, dobre nagrody, a nawet profesjonalny wielojęzyczny prezenter. Następny zawodnik słoń, elefant. Gromkie oklaski, przyjaciele!